Witamy Was bardzo serdecznie na pierwszym w historii Kraków Celtic Festival, czyli imprezie dla wszystkich fanów, maniaków i entuzjastów muzyki, tańca i ogólnie pojętej kultury celtyckiej. Pierwszy koncert da zespół Kraków Ceilidh Band, następnie na scenie zagości Mandelbrot Set i później zacznie się ta mniej formalna część naszej dzisiejszej piątkowej imprezy, czyli to, czym żyją tak naprawdę kultury celtyckie, czyli sesja muzyki celtyckiej, czyli siedzimy, gramy muzykę, słuchamy muzyki, tańczymy i bawimy się świetnie. Jesteście na to gotowi?
I na sam początek chciałbym zaprosić Państwa do bretońskiego tańca, Hanter Dro, które poprowadzi świetny tancerz i nauczy Tomek Kowalczyk. Gwarantuję, że każdy z Państwa może ten taniec zatańczyć.
Kto ma ochotę, zapraszamy. Na szybko się nauczymy, a jak się nie nauczymy, to i tak zatańczymy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Drodzy Państwo, prowadząca Ola Kałużny. Dobrze, drodzy Państwo, pozwolę sobie przedstawić ekipę. Ekipa, która w zasadzie marzyła o tym od dawna, a wydarzyło się to dzisiaj. Także pozwolę sobie wszystkich po kolei przedstawić. Od lewej strony zacznę. Na dudach dudziarz, którego już znacie, Lindsay Davidson. Następnie zaraz obok twórca filmowy i chyba aktywista to jest największe słowo, jakby słowo zbierające wszystko to, czym się zajmuje, David McGeary. Nasza konferencjerska podpora i też niezrównany muzyk Bartek Sieniawski. W środku muzyk zespołu Beltane i w zasadzie pomysłodawca i spiritus movens naszej inicjatywy Jasiek Gałczewski. To Jasiek pierwszy wymarzył i namówił. Tak był, namawiał. Tak. Obok Jaśka Ola Kałużny, podpora naszej krakowskiej inicjatywy z dalekich lądów Warszawy. Też wszechstronny muzyk Michał Górka. Irlandczyk, songwriter, śpiewak Aidan McMahon. Oraz ja używam takiego sformułowania, ojciec kultury bretońskiej w Polsce. Człowiek, który przyniósł tę kulturę w zasadzie do Polski, nauczył nas tańczyć, nauczył nas, co to znaczy. Tomasz Kowalczyk. Ja nazywam się Jakub Szczygieł. To dla nas bardzo wzruszający moment, bo jest to pierwszy nasz festiwal, a także owoc całego roku ciężkiej pracy. Także mamy nadzieję, że będziecie świetnie się bawić. Robimy co w naszej mocy, żeby tak było. Super, że jesteście.